Cześć, tu twórca Tracker Camp, pułapka sieciowa na ryby. Tym razem nie jest to projekt opracowany w Tracker Camp, jest to pułapka produkowana seryjnie. Biorąc pod uwagę warunki, w których będzie używana, wprowadziłem modyfikację. Linka o średnicy 2 mm oraz improwizowane obciążenie z odpowiednio dobranej nakrętki, by móc rzucać dalej i nęcić z gruntu. Będę łowił w zbiorniku, który nigdy nie był zarybiony przez człowieka. Użyję dwóch pułapek, jedna w rozmiarze na ryby drobne, druga na ryby większe. Więcej w trakcie szkoleń. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia.